Już podczas targów Agritechnica dwa tysiące dziewiętnaście w Hanowerze premiera nowego kombajnu John Deere X dziewięć wzbudzała ogromne zainteresowanie. Jednak podczas wystawy producent nie ujawnił szczegółów technicznych flagowego żniwiarza. Dzisiaj wiemy już znacznie więcej. Seria X dziewięć składa się z dwóch modeli, X dziewięć tysiąc i X dziewięć tysiąc sto. Nowa seria kombajnów została stworzona do zbioru dużych ilości ziarna w każdych warunkach, również przy wysokiej wilgotności. Producent przekonuje, że nowy okręt żniwny może zbierać nawet sto ton ziarna na godzinę przy utrzymaniu strat na poziomie jednego procenta. W nowych kombajnach za utrzymanie wysokiej wydajności zbioru odpowiadają systemy elektroniczne, które na bieżąco korygują ustawienia maszyny bez ingerencji operatora. Aby zapewnić tak imponującą wydajność, kombajn może współpracować z przyrządem żniwnym z podajnikiem taśmowym o przegubowej konstrukcji, o szerokości roboczej sięgającej piętnaście przecinek dwa metra. Kombajn napędza sześciocylindrowy silnik John Deere PowerTech o pojemności trzynaście przecinek sześć litra, o mocy znamionowej sześciuset trzech koni mechanicznych, moc maksymalna to sześćset dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. Kombajn posiada zbiornik paliwa o pojemności tysiąca dwustu pięćdziesięciu litrów, co pozwala na pracę przez czternaście godzin bez tankowania. X dziewięć, podobnie jak sieczkarnie samojezdne serii dziewięć tysięcy, wyposażono w nowy układ napędu pasów Harvest Motion, który, jak zapewnia producent, pozwala na znaczne oszczędności w zużyciu paliwa. Amerykański producent podkreśla, że dzięki zastosowaniu nowego napędu, rozwiązaniom w układzie czyszczącym i nowym nożom rozdrabniacza udało się zmniejszyć zapotrzebowanie na moc w czasie omłotu o około sto dwadzieścia koni mechanicznych. To pozwoliło zwiększyć wydajność zbioru bez potrzeby zastosowania jednostki napędowej o mocy powyżej siedmiuset koni mechanicznych. Nowy kombajn wyróżnia szeroki przenośnik pochyły, bęben przyspieszający i dwa wzdłużne rotory o długości trzy przecinek pięćdziesiąt jeden metra i modułowej budowie z wydzielonymi strefami omłotu i separacji. Średnica rotora wynosi sześćdziesiąt przecinek jeden centymetra. Dla porównania kosz sitowy o powierzchni siedmiu metrów kwadratowych jest większy o trzydzieści sześć procent od serii S. Także nowe wentylatory zapewniają przepustowość układu czyszczenia wyższą o czterdzieści pięć procent niż w kombajnach serii S. Zbiornik ziarna w modelu X dziewięć tysiąc sto posiada pojemność szesnastu tysięcy dwustu litrów. W mniejszym modelu X dziewięć tysiąc pojemność wynosi czternaście tysięcy osiemset litrów. Szczytowa prędkość rozładunku ziarna to sto osiemdziesiąt sześć litrów na sekundę.
Wygląd zewnętrzny X dziewięć wpisuje się w nową stylistykę amerykańskiego producenta, wprowadzoną w nowych generacjach ciągników siedem i osiem R. W zupełnie nowej kabinie na operatora czeka wysoki komfort pracy i wygoda, którą zapewnia między innymi wentylowany i chłodzony fotel operatora z masażem. Jak deklaruje producent, seria X dziewięć ma być uzupełnieniem oferty i nie zastąpi legendarnej już serii S. Te gigantyczne kombajny zostały stworzone z myślą o największych gospodarstwach i firmach usługowych. Kombajny serii X dziewięć oferowane będą na kołach, jak i z napędem gąsienicowym. Podczas tegorocznych żniw kombajn oficjalnie będzie prezentowany na polach Europy. W Polsce będzie dostępny w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.